Cześć. Dzisiaj chciałem Wam nagrać nowe dwa kodziki do Robloxa, kody promocyjne, za które dostajemy darmowe oczywiście itemy. A więc możemy zacząć. No to wpisujemy kod. Pierwszym kodem jest, wszystko z dużych liter, T, R, U, A, S, I, A, C, A, T dwa tysiące dwadzieścia. No i wpisujemy redem. Kod jest poprawny. Zaraz zobaczymy, co to jest, ale pierwszy wpiszemy drugi kodzik. Drugim kodzikiem jest, wszystko też z dużych, D, R, R, A, B, B, I, T, E, A, R, S dwa tysiące dwadzieścia. Podałem dwa tysiące trzydzieści, ja już jestem latami do przodu, widzę. No i redem. Kod jest poprawny. A więc możemy teraz przejść do Robloxa i zobaczyć, co to jest za kod. No to już wchodzimy sobie w ubrania. Customize, body, z włosów nic, z głowy nic, fake z twarzy też nie, tors też nic, zaraz to znajdziemy, tylko chwileczkę muszę tutaj poszukać, jak co? Nie, to będzie w clothing. Hats. O, jak widzicie, tu mamy te dwie rzeczy. Pierwszy to jest coś takiego. Uszy, króliczka widocznie. Fajne, fajne. A druga to jest głowa kotka. Jakiegoś kotka widzę, to jest ten kot z pewnie z kotem. Tricia Cat dwa tysiące dwadzieścia. No i takie uszka pasują, a bez uszek lepiej. A więc na tyle. Elo. A więc elo.